Dotknij Maryi i napisz Amen. Dzisiaj wieczorem możesz otrzymać wyjątkową niespodziankę. Być może odczuwasz wewnętrzny ból i zagubienie, a może jesteś zmęczony i nie wiesz, którą drogą podążać. Ale dzisiaj Bóg cię wzywa. To może być dobra wiadomość, na którą czekałeś. Okazja, aby wyjść z ciemności do Jego światła. To zaproszenie do ponownego odkrycia Boga i przyjęcia Jego objawienia. Jeśli wierzysz w zbawienie Pana, kliknij niebieski link WhatsApp w moim profilu, aby odpowiedzieć na Jego wezwanie. Bóg mówi, chociaż Jezus przybył między ludzi i wykonał wiele pracy, wypełnił jedynie dzieło odkupienia całej ludzkości i posłużył jako ofiara za grzech człowieka, nie wyzwolił go natomiast od całego jego zepsutego usposobienia. Pełne zbawienie człowieka od wpływu szatana wymagało nie tylko tego, by Jezus stał się ofiarą za grzechy i wziął na siebie grzechy człowieka, ale także wymagało od Boga, aby dokonał większego dzieła, by całkowicie uwolnić człowieka od jego usposobienia, które zepsuł szatan. A zatem po tym, jak grzechy człowieka zostały mu przebaczone, Bóg powrócił w ciele, aby wprowadzić człowieka w nowy wiek i rozpoczął dzieło karcenia i osądzania, które przeniosło człowieka do wyższej sfery. Wszyscy, którzy podporządkują się Jego panowaniu, będą się cieszyć wyższą prawdą oraz otrzymają większe błogosławieństwa. Będą prawdziwie żyć w świetle oraz zyskają prawdę, drogę i życie.